Lecimy. Cześć, witam was bardzo serdecznie w czterdziestym drugim odcineczku z amerykańskiej ekspansji. Jest ze mną stary Maczek, a w nim stary Trep.
Cześć. Aha.
No stary już jesteś, no.
No w sumie tak.
A zanim ten odcinek wyjdzie, to już pewnie będziesz miał urodzinki, więc wszystkiego najlepszego.
Dokładnie.
<laughs> Beka, beka fest. A nie no, ile zostało? Masz na początku marca, nie?
No dziewiąty, czyli dwa tygodnie niecałe, trzy.
Ale beka. Mój wujek ma szóstego, matka ma siódmego, ósmego jest Dzień Kobiet, ty masz dziewiątego.
I marca?
No.
<laughs>
Lanko! <laughs>
Do oporu.
To ja... Dobra, mm, teraz mam...
Kogo wieść?
E, właśnie, jedziesz z tymi jajcami. Mam wrażenie, że mam cię teraz na głośno ustawionego na Discordzie.
Dobra, niech będzie na głośno, bo lepiej na głośno niż w ogóle.
Nie, bo cię O B S przytrzyma. Więc... Bo dałem cię, przedtem cię miałem na dziewięćdziesiąt. Bo byłeś jakoś tak dziwnie głośno, a teraz cię dałem na sto dziesięć, jesteś w cholerę głośno. Sorry, że się shadery przeładowują, ale dalej nie mam nowego monitora i na razie się nie zapowiada. Eee,
Do Johnsona jechać? Zobacz.
do Johnsona. Właśnie, w końcu mam jakiś fajny temat. Yy, tak, do Johnsona. Yy, w końcu mam jakiś fajny temat do gadania na odcinku.
Typu?
<laughs> Bardzo miłe spotkanie z policją.
Jaki? <laughs> Opowiedz.
Właśnie głupio mi tak trochę o tym gadać, no ale... Ale czemu w sumie by nie? Eee... Co to był za dzień? Piątek. Dzisiaj jest który? dwudziesty? osiemnasty to był?
A.
Kalendarz muszę odpalić. Pytanie ze sto punktów. Gdzie jest kalendarz? Czekaj, kalkulator, giełda, kalendarz tu. Hmm. Jak działa kalendarz?
Ej, my jeszcze słomę na sprzedaż mamy.
No ale słowa potem, nie? Dobra, czyli kalendarz na zegarku jest do dupy. Bo pokazuje tylko to, co masz zapisane na telefonie. Czyli pokazuje mi dzisiaj i najbliższe święto, czytaj tłusty czwartek. Który jest de facto za tydzień.
Co, wstać? Pora na nogi? Dobra, nie wiem, walcz. Eee, no, więc no, dzisiaj jest dwudziesty, wczoraj był dziewiętnasty, więc osiemnastego lutego, żeby nie było. Bo nie wiem, kiedy to wyjdzie. Bardzo możliwe, że wyjdzie osiemnastego marca, nie? Aczkolwiek nie mam za dużo odcinków nagranych jeszcze, w sensie wyrenderowanych, a muszę wysłać.
Balerona nie mamy już.
Więc no. Eee, o czym ja? Aha. No miałem niestety bardzo średnio przyjemne spotkanie.
Ej, a ile mamy godzin na sejwie?
Tu sto sześćdziesiąt.
Okej.
Albo osiemdziesiąt?
Nie, to przeciętnie.
Ponad stówę na pewno. sto sześćdziesiąt albo sto osiemdziesiąt, teraz nie jestem pewien. Nie.
Ej, chodź mi pomóż, bo mi coś jaj...
Wiem, że okrągło było. Jak jajca. Znowu jedziesz na skup do żarcia, obok masz, w sensie obok masz na produkty przecież.
A, chodź zobaczyć.
No tu masz na produkty jak byk.
Dobra, czekaj, sorry, czekaj.
Ikonkę. Co za tryb.
No taka sama jest ikonka, jakbyś chciał wiedzieć. Czekaj, będzie dobrze.
No dobrze, ale raczej nie wysypujesz. Przez te kratki raczej ci jajco nie przeleci. Całe. Tak mało tego jest?
No.
No bo ale za, to, to, to za daleko.
Czego się tam kurwa...
Kur.
Czego się tam kurwa kłócicie?
No. Tak więc miałem bardzo ciekawą przygodę. Jechałem sobie ładnie z górki do domu. Była to godzina jakaś czternasta dziesięć. Eee... No i tak sobie jechałem w terenie zabudowanym, bo to do wiochy właśnie wjeżdżałem, nie mojej, ale no wjeżdżałem.
I jebła się policja.
Eee, nie, to, to było w ogóle genialne, nie? Co myślę, tam gdzie zawsze stali, nie było ich, nie? To sobie myślę, dobra, spoko. Z drugiej strony był, e, oczywiście zaczęło się sznurek aut wyprzedzających się na podwójnej ciągłej, bo to akurat była czternasta dziesięć, czyli wszyscy z zakładu zaczęli się przepierdalać, kto będzie szybciej, żeby się dało przez te pieprzone miasto przejechać. E, Boże, niech już zrobią tą obwodnicę, ale tą kolejną część, bo tą co teraz zrobię, to i tak to nic nie da. Przynajmniej w moim wypadku. No nieistotne. No i sobie myślę, dobra, jadę sobie z górki, z reguły robiłem tak, bo tam jest kawałek, że jedzie się, w sensie jest brzydka droga, no ale co tam. E, więc jak się wyjeżdżało z pierwszego zabudowanego, to się tak rozpędzało do tych stu, stu dziesięciu, wbijało się piąteczka, noga z gazu i praktycznie do połowy wiochy dało się zjechać, nie? Tak z taką rozsądną, cywilizowaną prędkością, przy której nie zabierałem prawka, czyli jakieś osiemdziesiąt. <laughs> No. I jadę sobie tak z górki, miałem na tym wylocie, miałem chyba coś koło siedemdziesięciu. Yy, na zegarze, czyli jakieś sześćdziesiąt pięć w praktyce, bo on trochę mi zaniża. Jak tak sprawdzałem po tych takich pseudo, no to nie są radary, no to takie co niby prędkość mierzą. W mieście to jak miałem pięćdziesiąt pięć, to mi pokazywało, że jest około pięćdziesiąt jeden, więc on tak mniej więcej o te pięć kłamie. No opony, nie opony, z, z reguły zawyżają prędkościomierze trochę.
Gorzej by było, jakby zaniżały. No. Mm, I tak sobie jadę i podjeżdża za mną auto. I sobie myślę, co za normalny człowiek kupi sobie auto w takim kolorze. To był taki ciemny szary, ale to nie był taki zwykły połysk fajny, tylko to był, w sensie połysk metalik, tylko to był mat taki, taki, wyglądało to tak, jakby to było szorstkie po prostu. Tak sobie myślę, no nie podoba mi się to auto, nie? Takie brzydkie, nie? I tak zaczęło lekko przyspieszać, nie? I sobie myślę, no już miałem parę takich przypadków, że jadę sobie siedemdziesiąt przez tą wiochę, czy tam siedemdziesiąt parę i ktoś mnie bierze, nie? Jeszcze na tym kawałku, zanim się podwójna ciągła zaczyna. To mnie, no i trochę nie chciałem doprowadzić do takiej sytuacji i sobie dopnąłem pod osiemdziesiąt na liczniku. Miałem tą piątkę wbitą, więc zanim auto zajarzyło, to trochę czasu minęło. Po czym patrzę, z przodu w grillu takie dwie fajne niebieskie lampki się świecą. I sobie myślę, nie no, przewidziało mi się, nie? Patrzę, to, patrzę to głównie na to środkowe lusterko, te migają drugi raz, nie? I coś słychać, nie? Auto z drugiej strony zapieprzają, nie? Bo ten, i sobie myślę, ja nie mogę. Zjechałem sobie obok takiego stanowiska z kartoflami od babci, takiej jednej, yy, na chodnik, no i mi pokazuje, że mam jechać dalej, nie? I potem patrzę z tyłu, yy, policja, proszę za nami, i to takie ten, nie? I sobie myślę, ja nie mogę, ale wtopa, nie? Pierwszy mandacik, nie? I w ogóle. Jeszcze najlepsze było takie, że sobie myślę, kurde, ile ja mogłem mieć na tym prędkościomierzu? Jak miałem trochę więcej chyba niż osiemdziesiąt na tym, co mi pokazywało. No ale to na pewno tych osiemdziesięciu magicznych nie przekroczyłem, nie? Bo teraz nowa taryfa mandatowa w Polsce. <laughs> Więc, więc już jest ciekawie, nie?
O,
No i dobra. Zatrzymali mnie, potem kawałek dalej, stanęliśmy na parkingu i podchodzi do mnie taka bardzo miła pani. Gdzieś od kogoś słyszałem opinię, że ona jest właśnie ponoć spoko, no co nie zmienia faktu, no że tak czy siak, no zatrzymała, nie?
A, miło. Zatrzymała.
No, ja z, ja z za przeproszeniem zesrany strasznie, no bo po pierwsze, pierwszy raz mnie zatrzymali.
Rutynowa kontrola?
Nawet nie miałem takiej sytuacji, że trzeba było dmuchać czy coś w tym stylu, no po prostu mnie zatrzymali. I to po drugie tajniacy i trzeci raz to było praktycznie, nie wiem, roczne auto, jeszcze go nie widziałem, nie? Tak tylko no, cywilne w stu procentach, nie? No, ale beka trochę była z tego, no i ona się mnie tak dopytuje, różne rzeczy. E, oczywiście dokumenty, zanim ja, dow- zanim ja prawo jazdy wyciągnąłem i jeszcze ona coś do mnie gada, to ani się wysłowić nie umiałem, ani nie umiałem dokumentów znaleźć, nie? No. Dałem tylko, zaciągnąłem ręczny, dałem do luzu, nawet silnika nie wyłączałem.
Stwierdziłem po co. Potem wyłączę, ale dziwne, że mi nie powiedziała, że mam wyłączyć, bo to, to tak też mogą powiedzieć, nie? Że proszę wyłączyć na światła i inne te sprawy, no ale no, stres i w ogóle.
No, no.
No, więcej było jąkania niż gadki, ale ona taka bardzo miła z tego, co tam wywnioskowałem, no. I to było tak, bo ja akurat wracałem, tak powiem, z roboty. I ja byłem po tym transporcie, nie? W sensie nie byłem na namiocie, tylko byłem na transporcie.
No.
Ja byłem ubrany w ciuchy ratownika. Normalnie.
Ale przerywa się.
W ciuchy, w ciuchy, w te takie fajne czerwono-białe ciuchy ratownika. E, bo byłem właśnie z takim e, panem Krzyśkiem. E, mm, transportem, nie? I po prostu jedziemy w karetce prywatnej, podjeżdżamy pod dany dom, pakujemy tam pacjenta, czy tam leżący, stojący, leżący, siedzący i tam inne takie, no różne możliwości są. No i zawozimy go albo tam na izbę przyjęć, albo do poradni, no w zależności od tego, jakie jest zlecenie. Więc no, siedziałem w tych ciuchach, bo po prostu kończy, skończyliśmy około drugiej, tam chyba za dziesięć druga, drugi transport skończyliśmy. No i jechałem do domu. W zasadzie tylko dlatego, że zapomniałem kluczy do mieszkania, które malowałem. I musiałem jechać do domu, przy okazji że chciałem zjeść obiad i wrócić z powrotem, nie? I to już było takie pierwsze, kurde, jakbym nie
Przy okazji co?
I strasznie,
zapomniał tych kluczy, to by w ogóle tego nie było, nie?
ale strasznie przerywa u ciebie.
Przerywa?
No.
No, widzisz?
To, to trzecie, czwarte słowo tak słychać.
Serio? Dziwne. Chyba że Discord, ja chyba wiem. Ale słychać mnie głośno? Za głośno?
Nie, normalnie, głośno.
Nie, no dobrze ci, dobrze ci słychać, tylko powiedzmy mówić coś, mówić, mówić, a za chwilę przerwie i znowu mówić, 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 przerwie.
A to dziwne. Nie wiem czemu tak. No, no nieistotne. Chyba. Mm, trzeba by teraz mnie trochę z rytmu wybijać. No i wracając, no ja w tych ciuchach siedzę w tym aucie, no ona się mnie dopytuje, ja tak jej mówię tego i, i ten. No i tak mi mówi, no to będzie czterysta złotych mandatu, nie? Ja tak chciałem, że tak powiem, trochę zacząć się targować, ale wiesz, wzięła ten dowód i szedłem tam spisywać do auta, nie? I tu już mi się trochę lampka zaświeciła. Co myślę, dobra, no czterysta to jeszcze jestem w stanie przeboleć. Ale teraz nie dość, że jest dwadzieścia punktów, to są na dwa lata. Plus ja nie wiem, czy ja jako młody kierowca nie mam jeszcze mniej niż dwadzieścia, bo przedtem było dwadzieścia cztery, a młodzi mieli dwadzieścia. Więc mm, dziwnym było to, że nie podałem punktów, nie? No bo te cztery stówy, no to umówmy się, to się da jeszcze jakoś przeboleć, nie?
Starszy już zrobił przelew.
No nie no, prościej jest chyba zapłacić cztery stówy mandatu niż stracić prawko i zrobić nowe prawko za dwa i pół kafla, nie? <laughs> Więc no, plus czas i, i te inne tego typu rzeczy. No i później ona do mnie podchodzi, no i mówi, że skończy się tylko tym, nie?
Nauka.
Jak to się nazywa? Nie, nie upomnieniem, tylko...
Jak to się nazywa? Nie upomnienie, coś w tym stylu.
Eee, pouczenie.
Pouczenie. Skończy się na pouczeniu i ja takie, o Boże, choć jedna rzecz, której dzisiaj nie zepsułem, nie? No to jeszcze mam drugą rzecz, którą będę obgadywał na odcinku. Dobra, to jaka mam sprzedane? No więc skończyło się na pouczeniu, czyli teoretycznie zaoszczędziłem czterysta złotych, to już w ogóle nie...
Nie to czas.
Więc to, to... No, ale miałem spotkanie z policją, to nie spodziewałem się tam tajniaków. Przynajmniej wiem, jakie mają auto. Więc no...
Kurwa, tym samym samochodem jeżdżą.
No, najgorsze jest to, że później tak co myślałem, yy, ja mogłem się trochę przygłupawo, ale zapytać z ciekawości, bo wiem, że na pewno nie mieli tam seryjnych silników, bo nigdy nie mają auta policyjne seryjnych silników. Jak to jest w stanie zapieprzać taka zwykła Astra, czy co to tam było, bo to był chyba jakiś Opel.
To było słychać, ile, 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 ile.
To była albo Astra, albo Insignia. I w życiu tam nie ma ani jakiejś jeden sześć, jeden osiem, czy tam jeden zero turbo benzyny, nie? Tylko tam jest przynajmniej V sześć. Której nawet może nie ma normalnie dostępnej, yy, że tak powiem, w wersjach typowo, no cywilnych po prostu sprzedawanych, nie? Ale bo on już jedzie po pustu chyba. Nie, co się dzieje? Majster, on w drugą stronę jedzie.
Jak w drugą stronę?
No w drugą stronę.
Ja, ja go dopiero teraz puściłem.
Ale leci w lewo, a nie w prawo. W prawo, a nie w lewo.
A, no to nastaw go w prawo.
No to ty go popraw, bo ja muszę sprawdzić, co tu trzeba jeszcze ogarnąć. E, ceny, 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 kasa, kasa, kasa.
Jak nie, to i tak.
No i, i tego, no w ogóle to był zwariowany tydzień trochę. Mm, w ogóle nagrywam w niedzielę, bo cały tydzień nie miałem trochę e, siły ani ochoty podejść do kompa. Stety lub też nie. Mm. No. Mm. W ogóle rozjebałem tylny zderzak, ale czy było... Zderzak? Zderzak. Majster... Nie, tobie już gadałem, że rozjebałem tylny zderzak, nie? Czy nie?
A, że ze starym wymieniacie.
Że co?
No.
Co? Jeszcze raz.
Wymieniacie.
Nie, to błotnik wymieniałem, bo był zgnity.
A, no to nie.
A w tylny zderzak skosiłem słupek parkingowy.
No co ty gadasz? Gdzie?
No, jak masz te takie słupki parkingowe, że masz na osiedlach, nie? Że masz tak jakby prywatny parking.
A, to takie, takie czerwone.
Mhm.
No, no to było tak, bez słupka kompletnie. Słupek, słupek, postawiony, auto. I tam ja zawsze parkowałem tam, gdzie nie było w ogóle tego słupka. No kurde, stanął mi jakiś typek, nie? Słońce świeciło, w połowie był cień i sobie myślę, dobra, pojadę sobie dalej.
Mm, będę miał z jednej strony bliżej do klatki, tam gdzie maluję. I z drugiej strony mm, tam jest po prostu więcej miejsca. A potem stwierdziłem, a wywalone, parkuję zaraz tu. I kurde, zapomniałem. Bo nie, no nie widać tego w tym, bo nie mam kamerki ani w Seacie, ani, ani po prostu no nie widać. Tego czujników też tam nie ma. I cofam, cofam i naraz słyszę tylko taki taki plastik, nie? Taki, no nie, nie ma takiego, nie, taki, no głuchy dźwięk łamanego plastiku, nie? Coś, no w takim stylu, no, że no plastik się łamie, no. Nie mam tu nic, żeby takiego dźwięku zrobić. Więc no.
Wszystkie rozwal. <laughs>
Nie? Cofam i sobie myślę, sobie myślę, kurwa, no nie.
O. Masz zdjęcie?
Na trzydzieści wolnych miejsc, gdzie były kuźwa dwa pachołki postawione do cholery jasnej, trzeba było zaparkować na tym, gdzie był pachołek, nie? Oczywiście, bo nie mogło być inaczej. Nie byłbym sobą, gdybym nie zaparkował, kurde, tam, gdzie jest pachołek, nie? No i... I, i, i. I... I, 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 i. I, i, i. Dalej co ceny sprawdzać. No. Wysiadam, patrzę. Kurde. Faktycznie, słupek. Zderzak wyskoczył z tych zatrzasków takich. Z dołu wszystkie, z dołu wszystkie śruby poszły.
Zaraz.
A słupek kuźwa ładnie sobie yy, podnosi auto.
Stoi.
No nie, no lekko leżał, bo one się składałem w tą stronę, w którą się jedzie.
A.
Tylko bardziej mnie przerażało to, że tak ładnie obcierał o, po, o podłogę,
Ter.
yy, nad którą po delikatnej, wiesz, no najpierw masz zabezpieczenie antyrdzenniowe, antyrd... no przeciwrdzewieniu takie, które już też ma dwadzieścia lat, więc za przeproszeniem gówno daje.
No.
Później jest teoretyczna farba, później jest ruda szmata, która jest pod tym wszystkim.
Sorry, przez przypadek kliknąłem.
Później jest ruda szmata pod tym wszystkim, później jest teoretyczna blacha, znowu jest druga strona, jest kuźwa butla z gazem i chuja chłop zesrany, nie? Kuźwa, nie? Bum bum będzie, nie? Sobie myślę, no co zrobić, nie? Patrzę, jest! Kłódka strzeliła, nie? Dobrze, wyciągam kłódkę. Kurde, ale nie da się go złożyć, nie? Przypał. Bo tak trochę się, no nie, że się wbił, bo nie było w sumie nic widać potem po podwoziu, ale no, kurde, przypał, nie? Dobra, wsiadam do auta, patrzę, jakaś matka z dwójką dzieci tam jest, a ja tam kurde kapcia przedniego spalam. Nie dość, że przednia napędówka, to jeszcze oczywiście tak. Jest droga, zaczyna się krawężnik taki położony na płasko, że jest teoretycznie tam te pięć centymetrów wyżej. Czy ile to tam wychodzi? Ej, jest dopiero rano. A ty już coś tam? Skipować czas?
No i tak nie mamy co robić.
To ceny! Debilu, ceny!
A, to tam sz- szukaj, obserwuj.
No szukaj, obserwuj, jak ty chcesz iść spać.
No i, i, i jajka mam sprzedane.
Ej, a czemu tej mąki nie dasz na dystrybucję, żeby ją samo...
Jest dana na dystrybucję.
A czemu jest tutaj się...
Bo tyle wyskoczyło. Poza tym tam ta piekarnia już jest pełna. Wracając. Eee, no to trzeba było cofnąć dalej, nie? Po prostu, żeby się złożył. Bo już był ten... Kłódka już była wyciągnięta. No i dobra. Eee, oczywiście magicznym trafem, jak to w każdym e, manualu ze stresem, e, lekkie depnięcie gazu automatycznie przenosi cię na pięć tysięcy obrotów. Lekkie spuszczenie sprzęgła dalej nie zmniejsza obrotów, dalej się nie ruszasz. Albo walisz w ogóle normalnie tego. W sensie albo ci kurde koła buksują. Plus nie ma gdzie zabrać, bo się kończy, bo jest łączenie e, e, tego mm, asfaltu z właśnie z tym betonikiem, więc beka straszna. No ale cóż. No i tak wyjeżdżam, wyjeżdżam, babka się patrzy, nie? Wycofałem, co myślę, dobra, uff. No ale teraz trzeba go przeparkować, bo on był postawiony, nie? To co przeparkować? No gdzie oczywiście yy, miejsce, w którym jest najmniej podejrzane o to, że ktoś skasował nim słupek z rozwalonym autem. No stanę o miejsce obok. <laughs> Przeparkowałem auto miejsce obok, nie? I tak przez trzy godziny próbowałem się skupić, żeby cokolwiek pomalować. Ale cały czas miałem gdzieś z tyłu głowy, kurde, rozwaliłem auto. Co prawda potem dopiero patrzyłem, że wcale to tak źle nie wygląda. No ale proste to to nie było, żeby to do mnie dotarło. Bardzo, powiem szczerze, bałem się reakcji rodziców. Matka zaczęła się śmiać. Ojciec stwierdził, że jeszcze przodu nie skończył, a tyś już tył rozwalił. I on mi powiedział, że... Nie, ostatnio mówił, mm, następne takie akcje to sobie do blacharza jedźcie, bo ja mam wywalone na to, no ale poskręcał takimi śrubkami. <laughs> No i co najlepsze było? To było gdzieś koło chyba jedenastej. Jakoś tak chyba. No. Przeglądam y, sobie do okna mniej więcej co godzinę, co pół godziny patrzę. trzynasta czterdzieści, kurwa, słupek stoi. Ktoś go z powrotem postawił, nie? I sobie myślę, ja pierdolę! Beka w cholerę, nie? No ale cóż, tak bywa. Tak bywa, więc historia słupkowa jest bardzo ciekawa. <laughs> Ziórka. Mm, dobra, jajeczka mamy sprzedane, wełna, wióry, słoma, grudzień. Mm. Mąka grudzień. Chleb styczeń.
Jeszcze będzie teraz e, rzepakowy olej.
Mm, rzepakowy też jest w grudniu.
Za sześć tysięcy musi być przynajmniej.
Mhm.
Szałotek w styczniu. Obornik, wapno, czekolada, meble, deski, tego nie mamy, rodzynki rzepakowe. Słonecznikowy jest w ogóle w marcu, to spoko. Miód jest też w marcu, więc spoko. E, Ciuchy są w ogóle w kwietniu, tkaniny są w ogóle w maju. Dobra. No, chwilę obecną. Mąka nie jest tu przejmowana, okej. Dobra. E, skipuj to, albo...
Panko.
<laughs> No.
Nie, możemy najpierw tego zrobić, wiesz?
To?
E, a, bo dobra, przewin. Jutro się będziemy przejmować.
No.
Dobra, dwadzieścia dwie minuty gadałem na temat moich przygód z samochodem.
A to z tym błotnikiem zrobiłeś? A.
Z jakim błotnikiem? A błotnik jest wymieniony na nowy.
No, ten, co się ro...
No kurde, nowy dzień jest.
Nie, bo to dobi... Bo my, my, bo my osz...
To po co zmieniłeś na dziewiątą?
Bo my byli oszust...
No to idź spać.
Bo jest listopad dalej, wiesz co.
Mm. No, tak więc beka w cholerę. No ale cóż, taki mamy klimat. Zeżarłem dzisiaj całą paczkę żelek. Żelków. Hmm.
Tego?
Żelków.
To na promocji? A, gówno.
E, ja myślałem, że żelki z promocji.
A bym z żelki zjadł, bardzo dobre, moje ulubione.
Mhm. O, już jest pięć tysięcy dwieście za chleb.
No to jak nie ma dobić w pięciu i pół?
pięć i pół dobija, ale pięć siedemset nie. Już mamy co, grudzień?
No to to nie.
A, słomka.
Ej, co to wełny nie ma? A, trzeba do niej.
Jak nie ma?
W tym nie ma, chodź, trzeba nosimy. By się przyczepka jakaś przydała taka, pyk, pyk, ładujesz, zawozisz.
Ta mała z autoloada.
No na przykład.
Pod pick-upa.
Już auto.
Wiesz, co dzisiaj sprawdzałem? Jest silos, do którego możesz nawet i wełnę wsypać. Wiesz o tym?
Co?
No, wełnę, wełnę, belę ze słomy, belę ze sianem, możesz wszystko przyjmuje, nie? I później jak, później jak ten, jak yy, chcesz sobie wyciągnąć, to ci normalnie do, do przyczepy ci sypie luzem wełnę, nie?
Kupię trochę. Mhm.
Znaczy nie wełnę, tylko ba- bawełny, nie?
Majster, myśmy sprzedali tą małą taką, nie?
No. Chyba ta...
To dobrze, to kupimy ją z powrotem, ale w wersji z autoloadem.
Ja już jadę po nią tym pick-upem.
Mhm. Nie, no to pierwsze mi się bardziej podobają. Mm. Nie, czekaj, rodzaj blachy.
O! Ej, tu jest ta figielka, to tą figielkę może czy nie?
Nie, figierka nie działa.
Na sprzedaż ona idzie? Czy do słomy ona jest?
Do słomy.
A myślałem, że zaczep zadziała, to bym ją ściągnął na bazę, żeby później tą słomę wo- z, z, z...
Mini auto. Mhm. Dobra, kupujemy. Mm. A ty, bo ta koronka chyba obsługuje belę też.
A.
Kurwa, ale sypie śniegiem, ja pierdolę.
Tak mi się wydaje. Tylko że teraz nie wiem, czy ta... Mm, z trailer packa, czy ta druga. Ale ta z trailer packa powinna.
Pick-up by się drugi przydał, taki duży.
Hm?
Pick-up drugi by się przydał, taki duży, albo ten, co na tym mamy.
Nie, nie chcę drugi raz tego samego.
No ale ogólnie by się przydał.
No przydałby się, no ale co. Dobra. E, to co, ej, możemy zrobić tak, że my skończymy ten odcinek. Bo już mamy dwadzieścia parę.
Możemy?
I zaraz odpalimy sobie kolejny, bo będzie znowu kasa.
Ale co? Ale co?
Bo słoma będzie na sprzedaż na odcinek.
A, no.
No, tak więc co, trzymajcie się na razie, cześć i pa, pa. No i widzimy się w odcinku czterdziestym trzecim, no w którym będziemy walczyć dalej z sprzedażą produktów.
Cześć.
I co? Bye!